Parametryczny obiekt BIM. Czym jest parametryczny obiekt BIM?
Jest to obiekt będący pojedynczym elementem z poszczególnych modułów programu, np. ściana, rura, zawór, filtr, umywalka. Każdy obiekt ma zapisane dodatkowe dane, takie jak nazwa, wielkość, pisaki czy powierzchnie.
Utworzone obiekty zachowują wszystkie swoje dotychczasowe funkcjonalności, zarówno jeśli chodzi o wstawianie, ustawianie parametrów czy ich udział w obliczeniach i zestawieniach. Obiekty te są dedykowane do tworzenia elementów wstawianych liniowo, rur i ścian, oraz takich jak okna i drzwi, których wielkość wprowadzana jest bezpośrednio na rysunku. Oczywiście można również tworzyć obiekty punktowe, jak zawór czy gazomierz, których wielkość zależeć będzie od zadanych we właściwościach wartości. W katalogach z obiektami parametrycznymi można zobaczyć na przykład całe typoszeregi rur. Wybranie konkretnego pliku powoduje rozpoczęcie rysowania danego typu rury o zadanej wielkości.
Podobnie w przypadku ścian. Można jednym kliknięciem rozpocząć rysowanie ściany o określonych warstwach.
Po wstawieniu parametrycznego obiektu
projektu można go dowolnie edytować. Dokładnie tak samo jak zapisany w nim obiekt, np. okno czy kanał.